Cześć, tu Ami. Dzisiaj będziemy nagrywać
Spinacz Challenge i mapkę Little Big Planet.
no, na Minecrafcie. Więc tak, co trzy spadnięcia w dół z parkura będziemy sobie na twarz przypinać.
Nakładali spinaczek.
No właśnie. Więc przejdźmy do filmu.
Filmu.
Witamy po krótkim cięciu. Jesteśmy już w Little Big Planet.
No.
Więc tak.
W mapce Little Big Planet.
Zaczynamy od boom, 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 coś tam, boom.
The Frozen Tundra nie.
Nie.
Boomtown.
Boomtown. Czyli boomkum.
No, Boomtown.
Dobra. Czekaj, bo ze skrzyni jeszcze trzeba wziąć rzeczy.
No tak. To są te... Ej, daj mi 4. Ciasto sobie weź. Ja idę tam pierwszy, okej?
Ale zostaw trochę, żeby... No dobra.
Ja chcę iść tam pierwszy.
No to leć.
Jupi!
Jej.
No.
Lećmy, lećmy, lećmy.
Au.
Okej, to trzeba najpierw chyba nas... Nie, dobra. Pochodnia. Może się przydać chyba.
A ja mam diamentowy miecz.
Ej, czemu to zniszczyłam to? Ej, dobrze.
A ja mam diaksowy miecz.
Serio?
Tak.
Skąd?
I tutaj zawsze mam taki ten. Bo już tutaj byliśmy, nie? Chodź, chodź. Patrz, pokażę ci. No mam taki ten.
Ludzie, no ale ty masz szczęście.
Tutaj jest skrzynia i tutaj zawsze jest diaksowy miecz. A mapa.
Dobra, ty masz fajnie. Dobra, chodźmy.
O, patrz, jak fajnie są te oznaczone.
No. Dobra, to zaczynajmy, żebyśmy chociaż zdążyli przejść ten.
Tak.
Weź sobie dwa wagoniki.
Dobra. Leć.
I guziczek. Lecimy!
Uhu! Ja też.
Lećmy, lećmy! Ale to fajnie wygląda.
Lećmy, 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 je.
Tak się kręci tutaj.
No.
Ja niezła muza. Wow, lawa tu jest. Ale fajne.
Ło! Boję się, że coś nie dotknę.
Uuuu. Kurde, ja chyba... A nie, dobrze. Dobrze, lecę do góry. Ale fajna muza, serio.
Poczekaj na mnie, co?
Lepiej uważaj na wagonik mój.
Hej.
Dobra. Skrzynia to skrzyni nic. Łóżeczko sobie weźmiemy. <laughs> Dobra.
My tacy jesteśmy.
A zawsze coś musimy wziąć. Dobra. Lećmy w górę już.
Sprawdzimy, co tam nas czeka.
O, strzałka już jest.
Trochę jabłek.
Ej,
Zostawiłam ci. Dobra, więc tak.
Amela, pamiętasz jak graliśmy...
O, tu! Dobra. Możemy wejść.
Pamiętasz jak nagrywaliśmy tego Little Big Planet?
No.
To pamiętasz te kulki, które zbieraliśmy? To właśnie oni, te jabłka to są te kulki.
No wiem.
Te punkty. O, miasto kaktusów. Ja je tak nazywam, czyli gdzieś, gdzie się roi od kaktusów.
Trzeba będzie ostrożnie przechodzić. Au!
Oła! Straciłem pół serduszka.
Au! Kurde. Ała, no! Kaktusy niedobre.
Patrz, a ja? O!
Dobra, czy to trzeba teraz tędy?
Za mną.
Ostrożnie, ostrożnie!
Dobra.
Ała, ała! Lepiej to szybko przejść. Ej, kurde, jak to tu...
Wiesz co? A ja to walę. Przecież nam się regenerują życie, nie? Żelazne drzwi, na serio. To co?
Ludzie, ale gdzie tu teraz trzeba iść?
A ja myślałam, że trzeba skakać po tych niby kaktusach. O, jest strzałka, jest strzałka. Chodźmy za strzałką. Tam. Musimy iść. Uwaga, tutaj jest przepaść.
No i teraz jak ktoś spadnie, to se spinacza, bo wiesz co, to jest trochę łatwiejsze.
No wiem.
No dobra, to nikt nie spadł.
No i co teraz?
To co teraz?
A tędy. O! Tutaj też mam. Uwaga! Poczekaj.
Co? Ale nie, tu chyba trzeba, tak?
O, patrz, workbench. Ja mam ten, ja mam ten. A ty masz ten.
A ja mam to? Ten normalny.
Niestety.
No.
O! Tutaj są te.
Daj trochę jabłek.
4 punkty. Masz 4 punkty.
Dobra, ale czekaj, bo...
Ja mam 12 punktów.
Czekaj, bo...
No ale poczekaj.
Tędy teraz się schodzi?
Teraz chodź. Tędy. O ty!
Tędy? Gdzie ty jesteś, człowieku? Tamtędy trzeba iść?
Poczekaj, nie! Uważaj, tam są strzały.
No wiem.
No ja!
Nie żyjesz, spinacza se.
Nie, no ja.
Później pokażemy, jak wyglądamy z tymi spinaczami.
Co dwa spinacze.
No, co dwa spinacze pokażemy.
Nie, ja daję tu.
Dobra, ale gdzie to trzeba dać, co? Gdzie teraz jedziemy? Tamtędy?
O, ty gdzie ja? Ty gdzie ja jestem?
Ale teraz trzeba tutaj schodzić, czy tamtędy? Bo ja nie wiem już. Chyba tu, nie?
Wioska osadników.
Eryk.
Nie, poczekaj.
Panie Miazgo, tu? Tutaj?
Nie, poczekaj.
Tu chyba nawet nie ma zejścia. Nie ma to nawet jak zejść, bo tu nie wygląda, żeby było jakieś coś przeciw.
Wiesz co, właśnie dlatego chciałem ten. Chciałem dać ten.
Ale tu serio nic nie ma.
Ta kapsuła, o. No wreszcie do niej wlazłem.
Bo to jest taka psuła, wiesz, ta pierwsza, co nie?
No.
No dobra.
Ta kapsuła.
Tyle strzałki. A się wyszczelają całe. Co to może sobie to wezmę?
Ała. Nie się ważcie. Ja sobie zresztą wezmę, żeby cię już nie strzelało.
Ej.
Łóżkiem to zniszczę.
Ej, a może ten, a może ja wchodzę do innego, co?
Nie, wejdź do tego samego człowieka.
Dobra. Dobra, ale teraz nie...
A ja sobie stąd wezmę strzały, dziękujemy.
Ale teraz się nie liczy diaksowy miecz, co?
Dziękuję.
Nie ma po co.
Już nie masz strzelać. No, już nie możesz strzelać. <laughs> Zrobiła mi trolla.
Możesz strzelać, tylko że nie ma czym.
Ale teraz tu, tak? Tu teraz trzeba jechać, tak? Tak, bo chyba...
Poczekaj. To jest ten, uważaj, bo to jest z TNT. Z TNT to jest.
Tu trzeba iść? Jakoś nie widać, żeby tu można było iść. To może nie wiem, co tu trzeba zrobić. Jak myślisz? Co tu trzeba zrobić? Bo tam nie jechać, nie można chyba jechać, bo tam nawet nie ma tego. Ludzie, tu w ogóle nie wiem, co tu trzeba zrobić. A ty wiesz? O, tu! Coś jest. O tak, tędy trzeba iść.
No. No!
<laughs> Nie.
Ale mi w końcu zrobiło.
Ty chyba będziesz miał... Ej! No.
Spadł mi, spadł mi.
Dobra. Ostrożnie, ostrożnie, żeby tylko nie spaść do lawy. Ała, ała, ała. Ała, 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 ała. Kurde. Jak ja tego nie cierpię. Ostrożnie, ostrożnie, żeby tylko się nie o kaktusa.
My nie mamy tak, że...
Dobra, jest.
My nie chcemy się, ja nie chcę się tepać do niej.
No, okej. Mhm. Dobra. Tędy ostrożnie przez to. O Jezus.
Ty masz farta, że nie musisz ten.
Jeszcze trochę i dojdę. Jeszcze chwila. No nie! Nie zabijesz mnie teraz. Dobra, to będzie skok wiary.
Nie, nie wchodź tam. Musisz zebrać płytę.
Jaką płytę?
No patrz, tam są te. Widzisz?
Ała. Wiem. Płyta muzyczna chyba. <laughs> Ludzie, i co to jest? Nie wiem, co to da? Co to da, ludzie? A chyba to. Dobra, to wkładać tam?
Nie, tam się coś stworzyło i nie wiem co.
Tam się nic nie otworzy. A! Rzeczywiście. A co to się otworzyło? To chyba to...
Nie wiem. Ale ja mam brodę faraona.
Ale ja mam tam wpaść? Ja mam tam wpaść?
No, tak.
Znaczy tu, jechać tędy?
Nie wpaść tam.
Na pewno?
Tak na pewno.
Dobra, to jedźmy.
Wiesz co, ja bym to po prostu ominął. To jest drewno, tak?
I raz, dwa, trzy, wpadamy. Ludzie.
O, to jest drewno, fajnie, to ja sobie wezmę. Będę skakał po kaktusach.
Jej! A, ja zapomniałam, że to chyba są te.
Pajęczyny.
Ale czemu to nie ma żadnego światła, ludzie? Aha, pajęczyny, dobra. Jej! Znowu to pajęczyna. I... O, to ta muzyczka z Little Big Planet.
No.
Fajna ona jest, naprawdę. No nareszcie udało się.
Tak.
Ej, gdzie ja jestem? Ludzie.
Wiesz co, ja po prostu sobie to walę i se idę.
Dobra, chodźmy teraz tędy.
Jak gdyby nic mi się nie stało, widzisz?
No.
Tak szybciej się robi. Tak to się szybciej.
Ej, czemu to się... Lećmy do góry jak złote kury.
Nie, tak. No i gdzie ten?
A serio, fajnie wyglądają te butelki.
Pamela! Nie, piesełka, chcesz zobaczyć tą brodę faraona?
Nie, widziałam już. Dobra, teraz trzeba jechać tędy. Chyba.
Nie będziemy cheatować i sobie zmieniać tego, pogody, nie?
Tak? Teraz trzeba?
Ja, tutaj to chyba se ten, to zrobię, no.
Aaaa! Ludzie, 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 ludzie.
Bo nie...
Chyba się długo jedzie tutaj, serio. Tylko takie szybkie to jest, że... Nie mówcie mi teraz, dojadę tam, gdzie wcześniej byłam.
Chyba tak.
Tak, ty dojecha... A nie. Nie, nie, to nie jest to. O kurde. Tu trzeba uważać.
Hej! Dojechałaś tam, gdzie byłaś.
No ludzie.
Nie!
O, cześć. Ale gdzie to trzeba teraz iść, co?
Wiesz co? A ja se to walę. Skoro tam przeszłaś.
Ale ludzie, tu w ogóle nie da się nigdzie iść. Tu nie ma żadnego przejścia. Ja cię... Ale tamtędy trzeba iść? Czekaj.
Poczekaj.
Tak? Czy to jest to no... Weź iść tamtędy, sprawdzimy, czy to jest to, czy kiedy ja...
Tak, to jest właśnie to ze skrzynią.
No to czemu ja tu przyjechałam i jakoś... I co ja mam tu robić, co?
Nie wiem.
Ludzie... No to naprawdę jest denerwujące. Denerwujące.
Trzeba tutaj spaść.
Ale to przecież ty już wpadałeś tutaj.
A, poczekaj, a ty tutaj ten, jechałaś, tak?
Nie, nie jechałam tędy.
Nie? A to straciłaś.
Tędy trzeba jechać?
Mhm. Widocznie tak.
Dobra, to jeszcze raz tamtędy pójdę.
A nie można tam spadać. Jakby co, to ja już jadę.
To jedź.
No, myślę, że to jest właśnie to, gdzie już się kończy już tą mapę.
Ała, ała.
Mam złote jabłko, mam koksa, mam koksa, mam koksa.
Ale się cieszy. No nie! Świetnie, spinacza sobie przyczepię.
Jak zginiesz albo spadniesz.
O dobra. Z tą mapką już kończymy.
Tak więc.
Pokażemy się za chwilę.
No, będzie następny odcinek.
Jak wyglądamy.
Jestem faraonem!
A ja mam coś tam w uchu. Dobra. Więc na teraz kończymy. Następny odcinek też będzie taki spinaczowy raczej.
No. Spinaczu challenge.
No tak. No więc cześć, pa.